Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na recenzję oryginalnego pokrowca od HTC, czyli HTC Dot View, czyli elementem charakterystycznym tego pokrowca będzie to, że będzie on nam wyświetlać różne treści na ekranie w formie takich kropek. Ale na początek przejdźmy sobie do samego pudełka. I pudełko wygląda dokładnie tak samo jak większość właśnie akcesoriów od HTC. Na tyle mamy informacje o kolorach, w jakich znajdziemy właśnie pokrowiec Dot View i mamy właśnie kolor czarny, kolor pomarańczowy, taki fioletowy oraz kolor niebieski. I tutaj na przodzie mamy również informację, że za pomocą tego pokrowca możemy właśnie odbierać bez problemu połączenia, bez potrzeby właśnie podnoszenia klapki. Tak więc co do samego wykonania, tutaj pokażę Wam ten pokrowiec na przykładzie właśnie HTC One E8, ale takim pierwszym urządzeniem właśnie, dla którego wypuszczono tego typu pokrowiec, był to właśnie flagowy HTC One M8. Tak więc co do samego wykonania, plecki są wykonane tutaj z takiego tworzywa sztucznego. Nie jest to tworzywo świecące, to znaczy, że zapewni nam bardzo fajny chwyt urządzenia tutaj, taką ma również chropowatą teksturę i bardzo fajnie to wygląda. Ale co zauważyłem, że przynajmniej w przypadku HTC One E8 to nie jest dokładnie tutaj dobrze spasowane. Co przez to rozumieć? Tutaj lekko naciskając możemy właśnie poczuć taki lekki przeskok tego pokrowca ogólnie po całej obudowie i po prostu to nie sprawia wrażenia dobrze wykonanego i dobrze spasowanego. Natomiast myślę, że na wersji granatowej HTC One E8, która jest wykonana z troszeczkę innego tworzywa sztucznego na pleckach, będzie to dużo lepiej się sprawowało, ponieważ właśnie tam mamy taki nieśliski, można powiedzieć, plastik. Co do przedniej tej pokrywy, ona jest już z kolei wykonana z gumy i ta guma, trzeba przyznać, że nie zbiera jakoś specjalnie tutaj kurzu ani odcisków palców, natomiast myślę, że tutaj w tych właśnie otworach, tych charakterystycznych otworach może się zbierać po prostu kurz i to będzie trzeba po prostu co jakiś czas sobie, nie wiem, pod bieżącą wodą na przykład umyć, bądź po prostu to w jakiś sposób sobie wyczyścić. Warto tutaj również zwrócić uwagę, że większość tych kropek jest tak jakby przez taką bardzo cienką warstwę gumy pokryta, natomiast tutaj, gdzie znajdują się głośniki, jest to już zupełnie odkryte.
Tak więc tak to właśnie wygląda. Trzeba przyznać, że również ta klapka, przynajmniej w takim nowym pokrowcu, jest ona bardzo fajnie tutaj spasowana i ona od razu po prostu przylega do naszego wyświetlacza, natomiast nie ma ona tutaj żadnego jakiegokolwiek zaczepu na przykład na prawej krawędzi, przez co kiedy przekręcimy urządzenie, ta klapka po prostu nam się tutaj otwiera i to nie wygląda według mnie dobrze. Co do elementu charakterystycznego tego pokrowca, czyli właśnie tych kropek, po dwukrotnym właśnie kliknięciu tutaj na pokrowiec właśnie uruchamia nam się właśnie ten taki kropkowany ekran domowy, na którym znajdziemy godzinę, znajdziemy sobie temperaturę obecną, a także wybrany przez nas motyw. I w kwestii konfiguracji tego właśnie ekranu mamy tutaj specjalną aplikację HTC Dot View i tutaj mamy wybór motywu. Możemy sobie wybierać pomiędzy takimi motywami, można powiedzieć, że standardowymi, przewidzianymi przez HTC. Natomiast możemy również swoje motywy sobie dodawać. W tym celu przechodzimy sobie do galerii, wybieramy sobie jakiś obraz. Tutaj akurat na potrzeby właśnie tego testu ściągnąłem jakąś tapetę z jakiegoś właśnie smartfona. Powiększamy sobie odpowiednio, klikamy gotowe i ten motyw już jakby nam się przerabia na te kropki. Klikamy sobie zastosuj i właśnie po zamknięciu tej klapki, dwukrotnie klikając, mamy już ten motyw jakby tutaj zapisany i muszę przyznać, że właśnie możliwości konfiguracyjne ten pokrowiec posiada całkiem, całkiem fajne. Dalsza opcja, czyli upłynął czas limitu, można tak powiedzieć, nie wiem, czy to jest odpowiednio tutaj przetłumaczone, natomiast chodzi o to, ile po prostu ten ekran ma się nam tutaj podświetlać, jeśli tego ręcznie sobie nie wygasimy za pomocą przycisku Power i tutaj mamy do wyboru 5, 10 bądź 15 sekund. Potem mamy ustawienia powiadomień i ustawienia powiadomień naprawdę ograniczają się do bardzo niskiej ilości aplikacji, ponieważ mamy tutaj tylko telefon, pocztę głosową, wiadomości oraz pocztę. Nie możemy sobie dodać załóżmy Gmaila, Hangouts bądź innych tego typu rzeczy. Natomiast szczerze nie wiem, czy nie ma do tego jakichś jeszcze innych aplikacji, które właśnie taką możliwość by wprowadzały, natomiast takie oficjalne, standardowe rozwiązanie po prostu tego nam tutaj nie oferuje. No i tak to właśnie wygląda. Możemy również sobie ustawić to, czy ma być pomijany ekran zabezpieczeń. Tak więc jeszcze raz sobie możemy tutaj dwa razy kliknąć. Oczywiście nie musimy też klikać właśnie te dwukrotnie, możemy również sobie uruchomić ten pokrowiec jakby właśnie wciskając tutaj sobie przycisk Power. No i również o tym, co wcześniej wspomniałem, czyli możliwość odbierania połączeń. Kiedy przyjdzie do nas jakieś połączenie, możemy przesunąć sobie na przykład w górę bądź w dół, aby odebrać. I bez potrzeby właśnie otwierania w ogóle tego pokrowca możemy bez problemu sobie prowadzić tutaj rozmowy głosowe. No i to, co również zauważyłem, to, że czasami, kiedy urządzenie jest troszeczkę bardziej obciążone, to po prostu tutaj przez moment widać właśnie po podświetleniu, że właśnie tutaj ten ekran jeszcze nie do końca się wyłączył, ale myślę, że to jest w większości telefonów wyposażonych właśnie w tego typu możliwości, jak na przykład w LG G3 i Quick Circle, właśnie tam też przez chwilę widać ten ekran jakby odpowiedzialny za pokrowiec. Tak więc tak wygląda recenzja HTC Dot View. Według mnie bardzo ciekawa koncepcja ze strony HTC, już można powiedzieć, że od roku znana koncepcja. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie i szczerze, gdyby było to oferowane do innych urządzeń, to raczej bym się skusił na coś takiego. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo nowatorskie podejście do ochrony naszego urządzenia. Tak więc w tym odcinku to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.